Dominika Lasota, aktywistka klimatyczna z Inicjatywy Wschód jest ze mną w studiu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. W Warszawie od kilku dni grupa aktywistów klimatycznych Ostatnie Pokolenie blokuje, a w każdym razie próbuje blokować mosty. To są ci sami ludzie, którzy sławili się e, choćby zablokowaniem, a właściwie protestem podczas koncertów Filharmonii oraz pomalowaniem e, Syrenki Warszawskiej. Pani Dominiko, e, pani się przyłącza do tych protestów?
Jeżeli są one konieczne, to zdecydowanie tak, a w tym momencie są konieczne. Jako Inicjatywa Wschód robimy inne rzeczy, które też są przydatne, jak nie wiem, chociażby, no ja miałam, no to co uważam, że akcje, które sprawiają, że o tym kryzysie mówimy, tak, uważam, że to, co mnie najbardziej boli w tej sytuacji, to to, że jakby znowu trochę doprowadzamy, mamy taki konflikt między jednymi zwykłymi obywatelami, a innymi zwykłymi obywatelami, gdzie tak naprawdę powinniśmy się wkurzać.
To jest przydatne. To pani nazywa przydatnym. No ale wy nie jesteście zwykłymi obywatelami. Zwykli obywatele nie blokują innym na przykład mostów.
Oczywiście, no ale ci ludzie nie robią tego z przyjemności albo dla fanu. Ci ludzie robią tego z przerażenia.
Nie wiem, a wie pani, to jest bardzo dobre pytanie. Dlaczego? Z przerażenia to robią. A jak powinna reagować policja na takich przerażonych ludzi, którzy blokują mosty, pani zdaniem?
Uważam, że powinna przede wszystkim przestrzegać prawa. To, co się działo na przykład chociażby we wczorajszej akcji, gdzie dziewczyna została brutalnie potraktowana przez policję i trafiła do szpitala, nie powinna...
Tak. Jak brutalnie? Co jej się stało?
No, policja zrywała tych ludzi z drogi.
Zrywała, czyli powinna ich zostawić. Niech oni tam siedzą, tak?
Myślę, że ci ludzie w pewnym momencie schodzą z tej drogi i przerywają ten protest.
Że trzeba poczekać, aż zgłodnieją?
Ten protest nie ma trwać. <laughs>
Nie, ja pytam panią poważnie, bo to zmieńmy, te, zmieńmy ten ton na, na serio. Jak powinna, pani zdaniem, reagować policja?
Uważam, że policja po- powinna wykonywać swoje obowiązki, być na tym proteście.
W jaki sposób? Być na protest, wspierać was.
Tak. No ale myślę, że panie redaktorze, w tym momencie jakby ja czuję się dziwnie z tym, że kiedy chodzi o protesty klimatyczne, to jest taka, takie duże oburzenie, taka histeria, kiedy rolnicy chwilę temu blokowali traktorami.
Pani nie chce... Chce pani powiedzieć, że rolnicy, proszę pani, składają najpierw, y, to jest zgromadzenie publiczne zgodne z prawem. Wy nie występujecie o, y, o zgodę na demonstrację. Pani Dominiko, to jedno proste pytanie.
Mhm.
Proszę mi powiedzieć, jak policja powinna zareagować na aktywistów, jak pani mówi, przerażonych, którzy siedzą na y, moście i blokują ludziom dojazd do pracy, blokują drogę karetką, blokują do, drogę wszystkim tym, którzy z różnych powodów muszą się dostać do pracy.
Mhm. No uważam, że policja powinna stawić się na takie miejsce, zabezpieczyć ten protest tak, jak zabezpiecza wszelkie protesty i doprowadzić do tego, że po tym, jak ten protest będzie trwał, żeby on się rozwiązał. No tak jak działo się strajki kobiet, wtedy policja również te protesty,
Czyli policja, pani zdaniem, powinna stać i się przyglądać, patrzeć, żeby wam się nic nie stało.
myślę, że tak, a potem powinna to, ten protest w naturalny sposób się rozwiązuje.
To fantastyczne. Wie pani, że tak się nie dzieje nigdzie na świecie. Grupa aktywistów Ostatnie Pokolenie została uznana w Niemczech przez Sąd Krajowy w Monachium za organizację przestępczą. Mało tego, za zorganizowaną grupę przestępczą.
Mhm.
To oznacza, że jest traktowana jak mafia, jak bandyci.